Zakończenia. Jest to jedna z metodologii. Oczywiście afirmacje można mówić, afirmacje można nawet śpiewać, jak ktoś lubi. Czemu nie? Można mówić sobie do lustra na przykład afirmacje. Można nagrać sobie, nie wiem, na kamerę wideo i sobie na telewizorze popatrzeć na siebie, jak ja do siebie mówię na przykład. Są różne sposoby. Generalnie rzecz biorąc chodzi o to, żeby sugestie powtarzać, a techniki, jakimi sposobami to będziecie robić, są różne. Która Wam będzie odpowiadała, to sobie, że tak powiem, zakorzeńcie. Natomiast na samym początku proponuję pisanie. Chodzi o to, żeby wyćwiczyć sobie ten nawyk. Pisanie jednak wymusza wiele rzeczy. Nie jest tak wygodne jak mówienie czy inne rzeczy, ale jednak wymusza pewne rzeczy i nie ma, że boli potem kątem. Ok? Bardzo się cieszę.
I zostawia ślad.
Proszę?
Ślad zostawia.
No, zwany zeszytem. <laughs> No tak, zawsze ktoś może dorwać ten zeszyt.
Nie można się, tak, nie można się wykpić.
No, na przykład afirmujesz sobie, że zasługuję i otwieram się na idealną dla mnie partnerkę, po czym żona przeczyta ten zeszyt, <laughs> prawda?
Na inną partnerkę i <laughs> wałek.
Dopiero jest jazda.
I poczeka na siebie chętnie, aż przyjdziesz z pracy z paroma pytaniami. Na przykład.
A jeżeli afirmuję poczucie bezpieczeństwa i pojawiają się najpierw jakieś negatywne wyobrażenia, a potem na samym końcu pojawia się jeszcze coś, co mnie w tym utwierdza, taka pozytywna myśl, na przykład, że Bóg mi daje wszystko, co potrzebne właśnie wtedy, kiedy potrzebne, to i tak dalej afirmować.
No i... Jeszcze nie skończyłaś, bo nie czujesz się absolutnie bezpieczna. Te negatywy jednak są. Ty gdzieś tam masz świadomość, że to bezpieczeństwo gdzieś tam jest, ale tu cię wszystko męczy, emocje jeszcze grają i tak dalej. To męczy przecież, po co to komu? To są stare, zakorzenione gdzieś tam wzorce reakcji i to trzeba się tego pozbyć, no. To tak jakbyś zdrowiała z grypy, już by ci, wiesz, zeszła gorączka, zeszło tam, nie wiem, te najgorsze stany, nie? Tylko by ci w płucach coś harczało, nie? Ale byś tu powiedziała, ole jest to, można z tym żyć, nie? No nie, to już do końca trzeba, nie? W tym momencie, żeby nie przeszkadzało nic. Bo po co cokolwiek ma przeszkadzać? Człowiek ma być zdrowy i koniec. Do tego jest stworzony. Także oczywiście nie zachęcam was, ja nie wiem, jakie macie warunki domowe, nie zachęcam do niewytrzymania zeszytu w sejfie, ale
<laughs> Ale może nie na wierzchu. <laughs>
słuchajcie, zeszyty z afirmacjami po jakimś czasie można spalić. To jest najlepsza rzecz, jaką można zrobić. Spalić je po prostu. Na balkonie najlepiej. Uważać potem na wiatra, czy w czym tam będziecie palić te rzeczy, żeby nie były osmalone, czy nie spalić domu, prawda? Czy ogniska nie zrobić.
Może by połowa bloku nie oglądała.
Koszenie śmieci.
Jak rozumiem, jeżeli człowiek już jest jakby no właściwie nastawiony do wszystkiego, to co to go i to nie rusza, no czy ktoś to przeczyta, czy nie.
To prawda, to też prawda.
A to są też jakieś energie tam w tym zgromadzone.
To są, ale właśnie też są jakieś energie zgromadzone. Jak pracujesz nad tym, to wyzwalasz mnóstwo energii, myślokształtów.
Które negatywne.
One się przyklejają najczęściej do tych rzeczy, wiesz? Po prostu jak już urzeczywistnisz, wziąć, a zeszyt się skończył na przykład, nie?
Mhm.
Wziąć, spalić, kogo to obchodzi, nie? To wasza sprawa. Wy już swoje macie urzeczywistnione, to po co wam ten zeszyt z myślokształtami? Wziąć ogień, to trawi.